Jakie słowo dzisiaj najczęściej występowało w liturgii słowa? Jakie? Nie?
Święty.
Nie? Ale na S.
Bóg.
Na S.
Święty. Słowo.
Bardzo dobrze. Słowo. Słowo stało się ciałem, zamieszkało między nami. A słowo, a słowo, słowo. Co to jest słowo? Teraz możemy napotkać na barierę po drugiej stronie ekranu, bo może tam jakiś polonista jest. Ale spróbujmy. Co to jest słowo?
Wypowiedź.
Właśnie. Czym się słowo różni od wyrazu? Bardzo dobrze. Jest mówione. Wyraz to jest coś, co jest napisane. A gdy zaczynamy mówić ten wyraz, to staje się czym? Słowem. Słowem. Jest różnica między wyrazem a słowem? Jest. I to duża. I wyobraźcie sobie, że o tym dzisiejsza jest Ewangelia. Dzisiejsza liturgia słowa jest o słowie. Słowo, <clears throat> przepraszam, stało się ciałem. O kim tu jest mowa?
No Bogu.
O kim?
Bogu.
Bogu, czyli Jezusie Chrystusie. Bardzo dobrze. O Jezusie Chrystusie. Słowo, które wypowiedział Bóg, stało się ciałem. To jest właśnie ta uroczystość, którą obchodzimy. Słowo, w Piśmie Świętym jest to logos, stało się ciałem. Tu mamy pamiątkę tego, co się stało. Czyli Jezus przyjął ludzkie ciało. Czy Jezus odczuwał ból?
No.
No jasne, że tak. Mógł chorować?
Tak.
Uh-huh. Mama pieluszki mu zmieniała? No właśnie, bo przyjął ludzkie ciało. Czyli czuł jak my. Bolało go. Jak się przewrócił, to pewno płakał. Mama do niego biegła, podnosiła go. Przyjął ludzkie ciało. Słowo, które ma moc. Ma moc. Słuchajcie, gdzie jeszcze będzie Boże Narodzenie dzisiaj? W Betlejem? Okej. Gdzie jeszcze?
Na świecie?
Na świecie, ale gdzie?
Tu. Tu, panowie. Na ołtarzu. Za chwilę kapłan, wszystko jedno, jak ma na imię, czy ksiądz Mateusz, czy ma ksiądz Artur, czy ma ksiądz Kamil, kapłan wyciąga nad chlebem i winem swoje dłonie. I co robi? Co wypowiada? Słowa. No właśnie. I przez te słowa chleb i wino staje się czym? Ciałem i, i krwią Pana Jezusa. Bardzo dobrze. Przez co? Przez słowo. My nie odprawiamy tu żadnych czarów. My wypowiadamy słowa, które są zawarte w tej księdze, które wypowiadał Jezus. Bierzcie i jedzcie. To jest moje ciało, bierzcie i pijcie, to jest moja krew. Jezus wypowiedział znowu te słowa podczas ostatniej wieczerzy. Ale uwaga, tutaj, jak mówił wczoraj ksiądz Mateusz, na tym żłobie, na tym ołtarzu dokona się nie tylko narodzenie, ale i śmierć i zmartwychwstanie. Bo Jezus będzie chciał przyjść do mojego serca i powie: jedz mnie, żebyś miał życie wieczne, żebyś miał niebo. Bo ja jestem Twoim pokarmem na życie wieczne. Bo jak będziesz mnie jadł w Komunii Świętej, to będzie Ci też gwarantować niebo. Bo będziesz starał się być dobrym człowiekiem. Bo będziesz starał się, żeby inni przez Ciebie mogli zobaczyć Jezusa. I ostatnia rzecz, panowie. Słowo, które ma co? Moc. Damian, czy twoje słowo ma moc? Ma. A jakie? Ma, tak, ma wartość, ale też ma moc. Ktoś z was może przytoczyć jakiś przykład? Tymek, twoje słowo ma moc? Nie wiesz. A czy moje słowo ma moc? A kiedy?
I kiedy,
Jakiś przykład.
kiedy się jest dyrektorem?
Tak, kiedy jestem dyrektorem, moje słowo ma moc. Powiem, że nie jedziesz i?
I nie.
I nie jedzie. Powiem sędziemu, że Damian to za długo tu jest i grandzi dyrektorowi dokucza. I co?
Jedzie no.
I siódma rano, konwój podjeżdża, pobudka i jedzie na O W.
Okej? Tu oczywiście już się śmieje ten, który powinien się śmiać z tego, ale jeszcze wszystko przed tobą. Rozumiecie? Czyli słowo, które ma moc. Tymek, wracam do ciebie. Czy są takie słowa, które u ciebie mają moc? Może nie tak, taką moc, jaką moc ma dyrektora słowo, tak? Ośrodka. Nie znowu księdza Artura, dyrektora. A ty masz taką moc w słowie? Jasne, że tak. Wystarczy, że na przykład przyjedzie, nie wiem, to już się przyczepimy kolegi, który jest ulubieńcem księdza Mateusza, by przyjechał do ośrodka i byś kolegom powiedział, że jest frajerem, że się w poprzednim ośrodku rozpruł. To nie jest śmieszne, kolego. Czy twoje słowo miałoby moc? Tak. Tak, po pierwsze każdy by powtarzał, ale jeszcze powiedz, powiedz, co jeszcze Kamil by się zadziało. Znając realia. Każdy by cisnął? Każdy by cisnął jego. Zgadza się? Czyli słowo twoje ma moc? Ma moc. Ale Kamil, załóżmy, że przyjechał nowy i dostajesz cynę z innego ośrodka, że to jest okej gość. I ty jako z największą stażową, bo tu chyba nikogo z większą stażową nie ma od ciebie, mówisz, zostawcie go, on jest gość. Czy słowo, hej, czy słowo ma moc, czy nie? Ma. Ma moc. Każde nasze słowo, panowie, ma moc. Czy jak powiedziałbym, Ptysiu, coś brzydkiego o twojej mamie, czy miałoby to moc? Ja myślę, że tak. Zagotowałbyś się? Dobra, kolega powiedział, nie ja, albo do mnie nie skoczysz. Ale kolega, twoje słowo miało, miałoby jego słowo moc? Wprawiłoby cię w zaciśnięcie pięści? Tak czy nie? No tak, chłopie. Jestem pewien, że skoczyłbyś i pewno pół zębów by nie miał. Każde słowo, panowie, ma moc. Ma moc zranić, ma moc zabić, ma moc uleczyć.
Tak, Aleks, jest? Przeżyłeś śmierć swoich rodziców, tak? Byliśmy razem na jakim pogrzebie? U taty. Czy było ci trochę lepiej, jak byli z tobą twoi bliscy? My byliśmy i mówiliśmy słowa, które były dla ciebie otuchą, czy nie? Czy słowo było, miało moc? Panowie, każde nasze słowo, które wypowiadamy, ma moc. Może zabić. Bo głupie słowo wypowiedziane przeciwko komuś, a poleci dalej, może zniszczyć danego człowieka. I nieraz samobójstwa dzieją się przez złe słowo. Nie tylko przez zły dotyk, ale przez złe słowo. Bo ktoś kogoś oskarżył o coś, czego nie zrobił, a ten ktoś miał tak słabą psychikę, że nie wytrzymał. I słowo zabiło. Nie bezpośrednio, ale pośrednio zabiło. Dzisiaj mówimy o słowie, którym jest Jezus Chrystus. Jezus nikogo nie zabił. On pozwolił, żeby inni go zabili. Ale po to, żebym ja i żebyś ty miał życie wieczne. Po to, żebyśmy razem mogli być w niebie. Nie, Tymek? I tam będzie wieczna radość, wieczne szczęście. Tam będziemy mogli się wiecznie radować, bo tam nie będzie złego słowa. Amen.